Obserwatorium Rozwoju, czyli Patrycja Dębska i Monika Morys, rozmawiają, jak znaleźć pracę marzeń i nie zginąć na dzisiejszym, bywa że nieprzewidywalnym rynku pracy. Spotkanie drugie. Odpalamy projekt marzeń.
Witajcie, drodzy słuchacze. Witamy Was serdecznie w naszym drugim podcaście.
Cześć!
Monika, mam do Ciebie takie pytanie. Czy Ty zawsze lubiłaś swoją pracę?
Wiesz co? Zastanawiałam się nad tym przed dzisiejszym naszym nagraniem i muszę powiedzieć, że nawet jeżeli nie zawsze, to z reguły. To wynikało chyba z tego, że ja w ogóle przez większość swojego życia lubiłam pracować. Ja jestem taki typ pozytywistyczny, czyli konkret, praca u podstaw. To było coś, co było dla mnie ważne i co mnie krzepiło. A też przez zdecydowaną większość swojego życia ja robiłam to, co lubiłam. I też w otoczeniu ludzi, których lubiłam. Jak tam z tobą?
Wiesz co, podzielam Twoje zdanie. U mnie też tak było, aczkolwiek nie zawsze.
A nie no, błagam cię, no takie, że do tego wierzę. <laughs> Do tego przejdziemy zaraz.
Ale ja też miałam po prostu takie nastawienie, że lubiłam zmieniać rzeczywistość i lubiłam wnosić jakąś wartość, więc dla mnie praca sama w sobie jest, wiem, że to zabrzmi strasznie, nie? Przyjemnością.
Nie, dlaczego? Zaraz, chwila, chwila, ale dlaczego zabrzmi strasznie? O tym będziemy mówić właściwie, myślę, że ten temat się będzie przewijał przez wszystkie nasze nagrania, ale ja strasznie walczę z takim właśnie stereotypem, że praca jest obowiązkiem i że to jest coś strasznego i że w ogóle z założenia no nie ma szans, żeby to lubić. No nie, przecież wychodząc z takiego założenia i wykonując taką pracę, to tak sobie można spieprzyć życie na starcie, no że człowiek nawet nie wie, co go trafiło.
No właśnie. I chyba dlatego ten nasz podcast dzisiaj, nie?
Dokładnie.
Żeby troszeczkę to odczarować, że praca może być przyjemnością. No właśnie, a z czego to wynika? Jak myślisz?
Wiesz co, mi się wydaje, że z wartości. Bo wszyscy jesteśmy różni i każdy z nas będzie zwracał uwagę, w sensie odpowiadając sobie na pytanie, czy odnośnie pracy, czy odnośnie każdej innej sfery życia, odpowiadając na pytanie, czy to jest coś, co sprawia mi przyjemność, co lubię, co chcę kontynuować, co jest zgodne ze mną, wydaje mi się, że to jest mocno połączone z wartościami. Jednymi z ważniejszych wartości dla mnie były i są rozwój, nauka, robienie czegoś pożytecznego, no i ludzie, przede wszystkim chyba ludzie, kontakt z nimi, praca z nimi i na ich rzecz.
I dopóty, dopóki ja dostawałam to w pracy, w sensie miałam możliwość w tym zakresie się realizować, to było okej. Problemy w moim przypadku zaczęły się, gdy priorytet przejęły inne rzeczy, inne zachowania, inne właśnie wartości, powiedzmy.
A powiedz mi, w którym momencie zaczęłaś być świadoma tego?
A, to jest trudne pytanie. Teraz to mnie trochę wziąłeś z zaskoczenia. W sensie świadoma połączenia wartości z tym, co robię?
Tak, bo myślę sobie, że pod hasłem taka praca marzeń, praca na rzecz tego, żeby była ona jednocześnie przyjemnością, w dzisiejszym świecie raczej jest kojarzona z takimi dosyć powierzchownymi elementami, jak zabezpieczenie się i swojej rzeczywistości, i swojego bytu. I to dla niektórych może być praca marzeń, tak? Jeżeli ona przynosi mi dochód, który pozwala mi przeżyć z miesiąca na miesiąc, to to już jest moja praca marzeń. Może upraszczam, ale wydaje mi się, że jeżeli dzisiaj byś zapytała większość ludzi, czy tą pracę, którą posiadasz, jest twoją pracą marzeń, myślę sobie, że większość z nich powiedziałaby tak, jeżeli te rzeczy byłyby spełnione, tak? Czyli że ona jest, że dostarcza ci odpowiednią sumę na koncie i masz dzięki temu pewnego rodzaju spokój i poczucie bezpieczeństwa. Nie?
Wiesz co, tutaj to właściwie zawarłaś trzy pytania. Po pierwsze, teraz mamy dość specyficzną sytuację związaną z koronawirusem, dobre wypowiem to słowo. I korona i sytuacja, jaką on spowodował, a także ogromne zmiany ekonomiczne, gospodarcze powodują, że dla ludzi bezpieczeństwo, zatrudnienie i samo to, że praca jest, stało się często priorytetem, a przynajmniej rzeczą bardzo ważną. Natomiast nie tylko zakładam, ale ja po prostu wiem, że to minie i wtedy wrócimy do innych czynników. Oczywiście niekoniecznie wyeliminujemy ten taki stabilizacyjny, finansowy, ale większą wagę zaczną odgrywać inne. Druga rzecz to jest taka banalna piramida potrzeb Masłowa, która pokazuje, że jeżeli nie zaspokoisz potrzeb tych egzystencjalnych, bytowych, podstawowych, wręcz fizjologicznych, no u Masłowa to była fizjologia w dużej mierze, na tym pierwszym szczebelku drabiny, w sytuacjach zawodowych to będzie wynagrodzenie w większości, generalnie, no to największa część tego szczebla to jest wynagrodzenie, czyli zaspokojenie takich podstawowych życiowych potrzeb, to trudno w ogóle myśleć czy mówić o tym, żeby zaspokajać potrzeby wyższego rzędu.
Dlatego, no oczywiście, że dla większości z nas zarabianie jest bardzo istotne, a wręcz w ogóle kluczowe, jeżeli mówimy o pracy. Natomiast ja się zastanawiam nad tym, na ile to zarabianie w ogóle włączyć w temat mówienia o wartościach, o misji, o tym, dlaczego pracujemy. Mi się wydaje, że te czasy już trochę mijają i dzisiaj też tak i rozmawiając z różnymi ludźmi, bardzo często też czytając czy słuchając młodych ludzi, dochodzę do wniosku, że dla nich ten aspekt to jest taka baza. Że do tego się nie przykłada aż tak dużego znaczenia, jak w przypadku na przykład X-ów.
Rozumiem, czyli wracając do mojego pytania, kiedy jest taki moment, kiedy świadomie się definiuje swoją pracę marzeń? Czy w ogóle jest taki moment? I co nam pomaga w definicji czegoś takiego?
No dobra, to tutaj naszym drogim słuchaczom, cześć, dzień dobry, możemy powiedzieć, że niezależnie od tego, na jakim oni są etapie, to projekt, przez który ich przeprowadzimy, to będzie właśnie ten moment, kiedy oni będą sobie mogli zdefiniować, co to dla nich, co to dla Was, moi drodzy, znaczy praca marzeń. Będziemy się zasadzać na takich trzech obszarach. Będziemy poruszać trzy kwestie dotyczące poszukiwania pracy i będą one następujące. Pierwszy aspekt, pierwsza taka grupa tematów to będzie czym dysponujesz. Druga, gdzie chcesz używać swoich zasobów, a trzecia, jak chcesz tego dokonać. Czyli tak, ten pierwszy, czyli czym dysponujesz, ten aspekt dotyczy w dużej mierze przeszłości. Tutaj chodzi o poznawanie siebie, swoich predyspozycji, zainteresowań, preferencji, zdolności. Drugi, gdzie chcesz używać swoich zasobów, ta część będzie dotyczyła przyszłości, a mianowicie wyboru pracy, pozycji, dziedziny, w jakiej chcecie się realizować. I trzeci, chociaż właściwie powinnam powiedzieć, że on jest drugi, to jak. I ten z kolei aspekt, ta grupa tematów będzie dotyczyła teraźniejszości, a konkretnie tego, w jaki sposób szukać pracy, jak zbierać informacje, czym jest rynek pracy i jak z niego korzystać, jak przygotować dokumenty aplikacyjne, jak się prezentować na rozmowie kwalifikacyjnej, jak się przygotować w ogóle do procesu zatrudnienia, tak by być partnerem w rozmowie z przyszłym pracodawcą.
Wiele zajęło nam czasu rozmawianie na temat tego, jak świadomie przeprowadzić taki proces. I nie ukrywam, Monika, że byłaś moją wielką inspiracją i nadal jesteś w tym temacie, co zresztą chyba słychać.
Wiecie, że dopiero po raz pierwszy to od niej słyszę, a znamy się tyle lat. To trzeba było podcastu, żeby mi to powiedziała.
Ojej. No dobrze, to...
<laughs> Dobra, lepiej późno niż wcale. <laughs>
No właśnie, dziękuję za docenienie.
Nie no, ja dziękuję, ale teraz jest mi miło.
No właśnie, to jak ten projekt, Monia, się nazywa?
Projekt nazywa się Praca Marzeń. To jest taki nasze hasło, w które ubrałyśmy metodologię spadochronu. Natomiast czym jest spadochron? Czemu on służy? Do kogo jest adresowany? Jakie korzyści możecie z niego mieć? O tym powiemy Wam w następnym nagraniu. Ponieważ po pierwsze dzisiaj chcemy jednak skupić się na tym, co to jest praca marzeń dla nas, no ale przede wszystkim dla Was. Mam nadzieję, że to, co mówimy, zainspiruje Was do przemyśleń na temat Waszego życia zawodowego, przeszłości i przyszłości właśnie w kontekście, co się dzieje teraz, co się działo wcześniej. A też chciałybyśmy porozmawiać, co zrobić, by praca stała się pasją. Nie ukrywam, że chcemy też, żebyście odwiedzili nas za 2 tygodnie, kiedy uwolnimy kolejne nagranie. I dlatego mam nadzieję, że ten taki tylko taka zajawka odnośnie tego, odnośnie tej metodologii, odnośnie tego, czym się będziemy zajmować, no spowoduje, że z nami zostaniecie. A teraz ja, bo to nie może być tak, że tylko ty pytasz, a ja tutaj gadam i gadam.
Dobrze. Ależ.
Kochana, powiedz mi, co dla ciebie znaczy satysfakcja, spełnienie, zadowolenie z wykonywanej pracy?
W moim przypadku jest to dosyć oczywiste. Ja chyba nigdy nie miałam z tym problemu. Ja jestem typem zadaniowca i dla mnie każdy typ pracy, który wykonuję, czy też zadania, musi coś zmieniać. Nie lubię robić pracy dla samej pracy. Ja muszę wiedzieć, że tam jest gdzieś cel. I dotarcie do tego celu, dotarcie do tej informacji, czy zobaczenie tej zmiany w takim realnym życiu, daje mi poczucie satysfakcji, że rzeczywiście jakiś ślad tam zostawiłam. Tak? Więc ja muszę po pierwsze znać cel. Po co to robię? Tak? I co ma być na końcu?
Mhm. Mhm.
Ja jestem takim typem osoby, który będzie definiował przede wszystkim misję w swojej pracy, a potem bardzo szczegółowo opracowywał też wizję. I wtedy kiedy ta wizja zostanie w jakiś sposób zrealizowana, no i ja mam takie poczucie spełnienia. Tak?
Mhm.
I nie mówimy o takich celach, przynajmniej ja tak na to patrzę przez całe swoje zawodowe życie, Celach, które nikomu nie służą, tak? Najlepiej jest wtedy, kiedy ten cel jest związany z drugim człowiekiem. Dlatego całe swoje życie zawodowe spędziłam w obsłudze klienta. Dlatego, że tam miałam misję i tworzenia szerszego dobra, o tak to nazwijmy, jakkolwiek to nie brzmi.
Mhm.
To jednak fakt tego, że robisz coś dla jakiejś tam szerokiej grupy ludzi, która kupiła twój produkt albo jest odbiorcą twoich usług, no, ma jakiś, no, dla mnie miało zawsze jakieś znaczenie. Także nie robię tego dla siebie, nie robię to dla kogoś, nie wiadomo kogo. To byli dla mnie konkretni ludzie, tak, którzy za tym stali, dzwonili, pisali, mieli konkretny problem, tak, do rozwiązania. I takie małe czynności, odpowiedź na reklamację, jakaś pomoc tej drugiej osobie w rozwiązaniu problemów czy uzyskaniu świadczenia z polisy ubezpieczeniowej, to mi dawało takie poczucie, że ja daję coś konkretnego komuś, tak? Że niosę jakąś pomoc, niosę jakąś zmianę. I wtedy ma to wtedy sens. Pytanie jest tak naprawdę, czy wy, drodzy słuchacze, też tak myślicie o swojej pracy? Czy macie jakąś misję z tą związaną z zawodem, który wykonujecie? I czy widzicie te drobne rzeczy, które do tej misji was zbliżają na każdego dnia?
Wiecie, ja myślę, słuchając Patrycji, w sensie to akurat słyszałam nie po raz pierwszy, natomiast za każdym razem zwraca moją uwagę ten taki właśnie element misyjny. Gdy Patrycja mówi o swojej pracy, no umówmy się, obsługa klienta, tak w powszechnym odbiorze, no to nie jest, nie wiem, bycie aktorem hollywoodzkim i przybijanie piątki z Leonardo DiCaprio. No jest to, wydawałoby się, praca dużo bardziej taka przyziemna, monotonna, prozaiczna. Tak to przynajmniej kiedyś wyglądało z mojej strony. Natomiast gdy Patrycja o tym mówi, a i jeszcze jedno dodam. Ja właśnie myślę, że w związku z tym, że akurat tego typu praca niekoniecznie się wiąże z moją misją, no to ja postrzegałam ją przez taki pryzmat no, wykonywania obowiązków i tyle. Natomiast gdy Patrycja o tym mówi, ona mówi, ty mówisz przez pryzmat misji, czegoś, co dawało ci spełnienie, co zaspokajało twoje potrzeby. I to już po prostu zupełnie inaczej brzmi, a też przede wszystkim taką pracę zupełnie inaczej się wykonuje. I to jest ten taki już oklepana dykteryjka z dwoma osobami obłupującymi kamień. Jednego zapytano, co robisz? No nie wiem, walę w kamień jakimś tam dłutem. A drugiego, o drugi na takie same pytanie powiedział, tworzę piękną rzeźbę.
No,
To jest ten taki jakościowy czynnik, który powoduje, czy pracę wykonujemy od do z minimalnym zadowoleniem i satysfakcją, no bo generalnie ona służy zaspokojeniu potrzeb bytowych jedynie, czyli łupiemy dłutem, mówiąc wprost, czy jest ona częścią gdzieś naszego życia, naszego spełnienia, częścią, która jest dla nas wartościowa i która buduje nas jako ludzi, czyli rzeźbimy piękną, czyli robimy za Michała Anioła.
Czyli łupiemy dłutem. Na przykład. No dobra, ale to w takim razie jak znaleźć taką pracę? Z taką misją? Albo może w ogóle jak znaleźć misję?
No właśnie chyba od tego gdzieś trzeba zacząć, jak znaleźć misję. Natomiast wiesz co, ja przynajmniej na starcie nie mówiłabym może o misji, bo to może być strasznie duże i przerażające słowo i też może być czasami niezrozumiałe czy niezrozumiane.
Może.
Ja bym się bardziej przyjrzała temu, co jest dla Was ważne, co lubicie robić, czego nie lubicie, w jakim otoczeniu lubicie przebywać, jakimi ludźmi się otaczać, co chcecie osiągnąć. Te wszystkie elementy, o nich oczywiście więcej opowiem za 2 tygodnie, a propos programu, już tak bardziej szczegółowo. Natomiast te wszystkie elementy i więcej my będziemy w kolejnych nagraniach omawiały, tak żebyście po zakończeniu tego ćwiczenia, projektu wiedzieli, jaka jest wasza praca marzeń, co chcecie robić i dlaczego. Myślę, że wielką wartością uczestnictwa w tym projekcie jest to, że z jednej strony będziecie wiedzieć, jakiej pracy szukać, czy w tej, którą aktualnie macie na co zwracać uwagę, ale też będziecie dużo bardziej świadomi samych siebie, swoich potrzeb, mocnych stron, też ograniczeń.
No i umówmy się, ja swoją misję poznałam nie od razu. To nie jest tak, że swoją pierwszą pracę wybrałam, bo miałam misję. Tak? Moja misja wykuwała się też latami poprzez doświadczenia. I to, co jest też istotne, można to zrobić w dwojaki sposób. Można zrobić tak, jak powiedziała Monika, żeby zastanowić się i spisywać, pomyśleć nad tym, co mi rzeczywiście sprawia przyjemność, co lubię robić, w czym się dobrze czuję, gdzie osiągam największe sukcesy. Ale można też zapytać się siebie, czego nie lubię robić i czego chciałbym w życiu unikać.
I od tego często się zaczyna, ponieważ no moje przynajmniej doświadczenie pokazuje, że jest to dużo prostsze.
W kontekście naszej mentalności myślę, że bardziej też dostępne dla wielu z nas.
Tak, tak.
Powiedzenie sobie, czego nie chcę robić, nie lubię, nie akceptuję i nigdy do tego nie wrócę na przykład.
Nie. I super, bo na tym można już budować. To jest ten pierwszy krok. Ten pierwszy krok, który często jest po prostu najtrudniejszy, bo jak już zrobisz go, zaczniesz, to już wiesz, że można, dobra, dałem radę, nie było to takie straszne, wilk mnie nie zjadł. Natomiast z moich obserwacji wynika, że największe blokady uczestnicy projektów, ludzie, z którymi pracuję, mają właśnie przed wykonaniem tego pierwszego kroku, przed wejściem na tą terra incognita. Natomiast a propos tego, co mówiłaś a propos misji, to ja to właśnie zanotowałam, żeby nie zapomnieć, że no bo misja, znaczy ja myślę w ogóle, że misja się przez całe życie zmienia, także to, co jest misją dzisiaj, to niekoniecznie będzie nią za tydzień, miesiąc czy 3 lata. Natomiast co mną kierowało, to ja myślę, że po prostu przeczucie, <laughs> że to w ogóle z misją nie miało nic wspólnego.
No dobrze, dobrze, intuicja też jest ważna.
Ale tak, takie niejasne poczucie, że to chyba jest dla mnie, w tym chyba się będę dobrze czuła.
Ale no to fantastycznie, no jeżeli macie intuicję, jeżeli jej ufacie, to nie ignorujcie tego sygnału. Tak? Myślę, że warto korzystać z wszystkich zasobów, które do nas przychodzą. I to też odpowiada na takie pytanie, które ja sobie zadawałam przed dzisiejszym odcinkiem. Po co w ogóle zastanawiać się nad pracą marzeń? Nie? W ogóle po co to ćwiczenie robić? I odpowiedziałam sobie na to pytanie sama. Dlatego, że możemy oszczędzić sobie, tak myślę, wielu rozczarowań w życiu i trochę takiego ślepego zaułka, w który wprowadzamy się przez nieświadome decyzje. Przekwalifikować się w życiu czasami bywa bardzo trudno i myślę, że wtedy ten pierwszy krok, żeby przekwalifikować się, czasami bywa wręcz niemożliwy. Albo zajmuje o wiele dłużej niż normalnie. Dlatego na przykład zachęcamy osoby, które dopiero szykują się do startu w rynek pracy, że tak powiem, do tego, żeby świadomie do tego podeszły. Na tyle, ile oczywiście mogą to zrobić. Ale też wszystkich tych, którzy od dawna już borykają się z myślami, że ta praca, którą posiadają i to, co robią, no nie sprawia im przyjemności, ani satysfakcji, że nie widzą sensu, ani celu. Do tego, żeby przejść z nami tą drogę i zastanowić się, czy może jest coś, co chcieliby robić i jest to zupełnie coś innego niż to, co dzisiaj robicie.
Ostatnie tylko zdanie, bo właściwie zbliżamy się ku końcowi. Myślę też, że te nasze rozmowy mogą pomóc Wam się urealnić, ponieważ należy sobie zdawać sprawę z tego, że mamy różne potrzeby, różne wartości, które nami kierują, natomiast z reguły nie są one równowarte. A z drugiej strony, no oczywiście ja każdemu życzę, żeby znalazł pracę, która w 100%, a nawet w 115% będzie spełniała jego czy jej oczekiwania. Natomiast no tak nie dzieje się zawsze. Ja już nie powiem, że nie dzieje się często, no bo to nasza robota, żeby działo się coraz częściej, no ale tak się nie dzieje zawsze. W związku z czym praca z nami nad projektem Praca Marzeń pozwoli Wam dowiedzieć się, które wartości, które potrzeby, które cele są nadrzędne, a które są mniej ważne. I w momencie, kiedy dojdzie do podjęcia decyzji, Wy będziecie mogli tę decyzję podjąć świadomie, bo liczyć na to, że w 100% coś będzie super i będzie zgodne z Waszymi oczekiwaniami, jest trudno. Ale jeżeli na przykład stwierdzicie, że 90% z Waszych kluczowych oczekiwań jest spełnionych, to myślę, że to już jest bardzo dużo. Nad taką ofertą, taką propozycją warto się zastanowić, nawet jeżeli sporo z tych drugorzędnych celów może nie do końca wygląda tak, jakbyście marzyli.
To co? Podobało się? Słyszymy się w kolejnym odcinku?
No nie mówcie, że nie, no błagam.
No, mamy nadzieję, że tak. Więc serdecznie i gorąco zapraszamy. Już będzie więcej konkretów, już będziecie mogli zacząć.
Tak.
<laughs> Zobaczcie, jak Monika się cieszy. Szkoda, że nie możecie tego zobaczyć, przepraszam. <laughs> Ale usłyszycie.
<laughs>
Usłyszycie na pewno ten entuzjazm. Zapraszamy. Będzie więcej konkretów, będziemy już przeprowadzać Was przez pierwsze drobne ćwiczenia. No to co? Do usłyszenia.
Do usłyszenia, cześć, miło było.
Trzymajcie się, pa pa.
Pa, pa.